Dzień dobry, jestem na przystanku Plac Narutowicza i dzisiaj przejedziemy się tramwajem trzydzieści cztery T, który jest uruchomiony w dniu trzydziestego czwartego finału WOŚP-u. Tutaj mamy przebieg trasy oraz rozkład jazdy. Zabytkowy tabor będzie obsługiwać przejazdy, które są bezpłatne, a ja pojadę pierwszym kursem z godziny dwunastej zero dwa. I zdaje się, że ten tramwaj już tutaj podjeżdża. Wagoniki numer tysiąc oraz tysiąc jeden. Uśmiechnięty motorniczy, czego, czego chcieć więcej? Taka piękna tablica, zaraz zobaczymy. Do odjazdu pozostało dziesięć minut. Klub Miłośników Komunikacji Miejskiej w Warszawie. No, powiem wam, że pięknie to wykonali. Czy ktoś z was pamięta, korzystał z takich kasowników, dziurkaczy? Ja pamiętam. No i zobaczcie, pulpit motorniczego. Pięknie to wygląda. Wielu miłośników komunikacji miejskiej, tramwajów pojedzie tym pierwszym kursem. Kilka minut do odjazdu. Drugi wagonik tysiąc jeden, tak jak mówiłem. Wagony oklejone serduszkami WOŚP-u. No i zastanawiam się, chyba jednak pojadę tym pierwszym. Tutaj także mamy tradycyjny dziurkacz. I tu także pulpit mamy. No i tutaj wszystko włączone. Być może ten tylny wagonik także by mógł sam pojechać. Tramwaj wybudowany w Chorzowie, fabryka Konstalu. I zaczynamy nasz przejazd. Całą trasę mamy zrobić w około dziewiętnaście minut.
Tutaj zrobiłam tego autobusu.
Znajdujemy się teraz na ulicy Grójeckiej.
Napiszę te zdjęcia i wyślę Michałowi.
No i jedziemy sobie przez zimową Warszawę.
Udało mi się, bo ja chciałam cztery zdjęcia z tablicy. Dostałeś? Już je mam. Tak. Jak będę jakieś łapała jakieś autobusy, to yy, będę mu wysyłała. Żeby napisał, żeby miał na pamiątkę.
Czyli tak stoimy. No i tutaj tak, jak jak Lego tak. Zobacz. Daj nie. Daj zrobić sobie taki kawę. Jezu, daj, daj se porządku.
No i, i za chwilkę wjedziemy w Aleje Jerozolimskie. Jest też jakaś linia specjalna siedemdziesiąt, Lotto, siedemdziesiąt lat totalizatora sportowego. No a teraz jesteśmy na Placu Zawiszy.
Jak dawno, jak dawno tak daleko nie, dojechałem autobusem. Ja ten, ja jechałem gdzieś byłem ja
W oddali przystanek Warszawa Ochota,
Ej.
Liceum Żeromskiego.
Wiem, że cały autobus.
Następny przystanek Plac Starynkiewicza.
Dwa lata temu w autobusie zbierałem
Wolontariusze udzielają wywiadu.
pieniądze. No, troszkę tam zebrałem. No, na razie jestem w tramwaju i pierwszy raz w tramwaju, więc no tak.
No a my ruszamy w kierunku przystanku Dworzec Centralny.
E, ja ten, ja pierwszy raz, e, no, ja.
To z, no w ogóle u was tak dzisiaj do Puszek. Kiedy tam się pojawiła i co tutaj?
Ja przyjechałem na palu do niego. Ja w ogóle...
Okej, to z kim rozmowa?
No, bo jestem w komunikacji miejskiej i bardzo lubię tramwaje i autobusy.
Na pierwszym planie Złote Tarasy, Pałac Kultury i Nauki. Nieco dalej, a teraz przed nami Dworzec Centralny
A
i rondo czterdziestolatka.
Ten?
Tam zazwyczaj jest pełno gołębi. Dzisiaj jest właśnie tak jak zazwyczaj.
Pierwszy raz w gazecie?
No a my ruszamy.
Mój drugi. Nie, byłem drugi raz nagrywany na T V N. T V N byłem. Tak. Ale co, będzie dzisiaj oglądane i słyszałem, że ten... To... Zobaczymy. O, tu jest kino, o. Ej, ale jesteśmy nieźle wyeksponowani, skoro dojechaliśmy na... To jest... To jest wszędzie. Wszędzie.
Pałac Kultury i Nauki.
Dosyć. O. Pewnie robimy kurwa na starego tramwaju. O.
Twoi rodzice by usłyszeli stary tramwaj, o to by się
O Boże, tak. Mój tata sobie na taki złamał rękę, to na pewno.
Tak.
I stacja Warszawa Śródmieście.
Jeszcze ci strasznie.
No.
Małe bardzo. Bardzo są małe. Jak, jak, jak nie? Jak
Ja duży i zależy.
dwa metry. Ja mam dwa metry. Wyrosłeś jak jak nie ma. Masz, nie wiem, dwa dziewięćdziesiąt. Bo jesteś taki niższy. A? No strasznie z tak przyjechała.
Tramwajem?
Chyba autobusami jeździła. Starożytne, tak.
Dojeżdżamy do Ronda Dmowskiego.
Jechała normalnie starożytnymi autobusami. Nie, widziałeś stajnia.
Stacja metra Centrum przed nami.
Nie,
Domy towarowe Centrum. O.
wow, panie. Taka muza.
I rotunda.
No luz, proszę cię, bo już nie da się. Tak.
A, ja się mówię. Daję, daję. No ładnie, no. Przyjechałem, przyjechałem. Dobra, a bo, bo tak byś mi coś o... Ja nieraz widziałem ten bank na ekranie. Nie? No, no.
No dobra,
No. Chyba ma rzeczy. Są pewno. Nie, nie. Mam słuchawki.
Fajne lodowisko.
Przystanek Krucza. Straż Miejska.
Ja mam taką kartę.
Tak, ja
Kartę Warszawiaka.
Ej, a pokaż mi to. Jakie jest? O, no. No masz listę. Tak. Tak.
A teraz dojeżdżamy do przystanku Muzeum Narodowe.
Pamiętaj, co
Palma.
To fajnie.
Jesteśmy obok Ronda de Gaulle'a. Skrzyżowanie Alei Jerozolimskich oraz Nowego Światu.
Nie dawaj sobie na
<laughs>
Tak w pierwszym wagonie, a nie w drugim. E, te
A teraz będziemy jechać w kierunku przystanku Rondo Waszyngtona. Mostem Poniatowskiego.
Jest, e,
Proszę bardzo. Trafiliśmy na Ikarusa. Trochę przypadkiem, bo chciałem pokazać budynek Muzeum Narodowego. Przystanek Warszawa Powiśle. Nawet jest jakiś pociąg.
Pojechać
A my teraz od dłuższego czasu mocno zwalniamy na moście Poniatowskiego.
ale ładne. Ale wysiądę. Sobie pójdę stąd.
Fotoradar.
No tam coś tam gdzie gazeta to jest taki papier.
O, proszę, jedzie trzydzieści cztery T w przeciwnym kierunku.
Tańsze.
A już za chwilę przejedziemy mostem na Wiśle. Stadion Narodowy.
O Boże. Nie,
No, i jeszcze jedzie Impuls Europejczyk. Zobaczcie, ile atrakcji, jeden przejazd tramwajem. I kolejny fotopstryk.
e, tam a jednak
Troszkę lodu na Wiśle.
no.
Nie, a no. Chłopca chodzi po lodzie.
A,
O Boże.
I trzeci.
A o, jak wiedział.
Tak,
Ale dobrze, tutaj naprawdę niektórzy bardzo znacznie przekraczali prędkość.
Ale wezmę ci to do ręki tak zrobię z niej ćwierć.
Oby Patrycja jednak się pojawiła.
a
Dojeżdżamy do przystanku Rondo Waszyngtona.
Nie muszę, muszę, ale...
Na trasie są dwa przystanki Rondo Waszyngtona. Skręcamy teraz <clears throat> w Aleję Zieleniecką
Nie, jest taka fajna
i dojeżdżamy do przystanku Rondo Waszyngtona.
O, twoje zdjęcie.
No teraz zmierzamy w kierunku przystanku końcowego Aleja Zieleniecka.
Ale
A tutaj mamy atrakcję karuzela oraz koło młyńskie. Z tego co słyszałem, z, z tego koła młyńskiego można korzystać bezpłatnie. Scena.
Nawet nie wiedziałem, że Straż Miejska ma swoją łódź.
Później tu idziemy, dawaj.
Proszę. Aleja Zieleniecka.
No, idziemy razem.
Pętla Aleja Zieleniecka.
O, o tam, tam, jak wcześniej, cały czas.
Stoisko tramwajów warszawskich z kawą. Ciekawe. Zaraz tam podejdę, zobaczę. Tramwaje warszawskie przygotowały gorący poczęstunek, który rozpocznie się od godziny trzynastej. Kawa, gorąca czekolada, herbata zimowa. No pięknie. Zostałem poczęstowany czekoladą od tramwajów warszawskich. Powiem wam, że dawno nie piłem takiej dobrej czekolady. Gorzka czekolada. Jak ktoś chce, to sobie może dosłodzić. A tam kolejny tramwaj linii trzydzieści cztery T. A wam pięknie dziękuję za wspólny przejazd. Cześć!